Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk w kolejnym odcinku Czytelni, serii, na którą wszyscy zawsze nieustannie czekają. Dzisiaj będziemy poruszać historię kolejnej królowej Mewni, jaką jest Estrella Butterfly. I zanim przejdziemy dalej, chciałabym tylko wyjaśnić, że ja wiem, że po polsku Estrella została przetłumaczona jako Estrella projektantka, ale nie oszukujmy się, ona z projektowaniem miała tyle wspólnego, co ja z kuchnią, czyli niewiele. Poza tym jej przydomek, drafted, w angielskim znaczy kreślić, szkicować, rysować i projektować również, ale to znaczenie jest bardzo nisko w słownikach. Co ciekawe, samo słowo drafted znaczy też na brudno, czyli to jeszcze bardziej by pasowało do jej charakterystyki. I ogólnie projektantka tutaj kompletnie nie pasuje, więc nazwałam ją rysowniczka. I tak pozostanie. Spodziewałam się po tym rozdziale naprawdę sporo, szczególnie, że ta królowa dzieli ze mną jedną ze swoich pasji, czyli rysowanie, malowanie i tak dalej. Ale okazuje się, że jej rozdział jest potwornie nudny, w dodatku najkrótszy. W plebiscycie na najkrótszą autobiografię wygrywa zdecydowanie Estrella. Dlatego, żeby urozmaicić wam dzisiejsze spotkanie, będę malować tutaj. I będę malować kawą. Głównie dlatego, że nie stać mnie na farby. Taka ciekawostka, jeżeli chcielibyście malować kawą, to maluje się mniej więcej tak samo jak farbami wodnymi. I ja już to robiłam wcześniej. Nie dlatego, że nie było mnie stać na farby. <laughs> Chociaż teraz to bardziej pasuje. W każdym razie pracowałam w baro kawiarni. Za dnia kawiarnią, w nocy zaś barem. I tam miałam dostęp do kawy tak prosto z maszyny, bo nie wiem, czy to się w ogóle robi w każdej kawiarni, ale na pewno w tej, w której pracowałam, że rano jak się składa tą maszynę po myciu, to trzeba spuścić jakby pierwsze kawy, żeby to tak przeszło przez te rury. Nie wiem dokładnie dlaczego, ale ja sobie zawsze tę kawę brałam do domu i nią malowałam. I namalowałam taki gigantyczny obraz właśnie kawą, który wisi w tym baro kawiarni. I to była taka totalna incepcja, bo wisi w kawiarni nad maszyną z kawą, jest malowany kawą i na obrazie kobieta pije kawę. W każdym razie przejdźmy do rzeczy, bo was tutaj zanudzam moimi ciekawostkami z życia. No to zaszalejmy trochę dzisiaj. Po hiszpańsku Estrella to estrella i znaczy tyle co gwiazda, czyli no, dzieli imię ze swoją prawnuczką Star Butterfly, co również znaczy gwiazda, gdybyście nie wiedzieli. Zastanawiam się w sumie, czy to imię nie jest naszą polską Esterą. Raz się spotkałam z tym imieniem i w sumie mi się podoba. Ale przejdźmy do przepowiedni. Nie może pisać, nie może śpiewać, lecz może malować. Jest to jej jedyny dryg. Szkicuje do późna w nocy, ale czy kiedyś wróci do podstaw? A więc o ile Selena była chorobliwie nieśmiała, to jej córka już w ogóle nie mówiła i nie dlatego, że nie potrafiła, po prostu nie chciała mówić. Tym bardziej też nie chciała w ogóle pisać w księdze.
I tylko tam malowała. I naprawdę jest niewiele, bo jest tylko parę kartek z jej rysunkami i większość, co jest tam napisane, jest napisane przez Słowniryka. Ona w swoim rozdziale wyrażała się przez sztukę. Jeśli chodzi o jej talent natomiast, bo na pewno zapytacie, czy potrafiła rysować.
No powiedzmy, że brak jej podstaw, jak mówią pewne szkoły rysunku, ale talent jest przedmiotem zainteresowania. Możesz zrobić wszystko, co chcesz ćwiczyć. Jej zdolności artystyczne były wątpliwe, chociażby w mniemaniu Słowniryka, ale jak on sam twierdzi, jej rysunki pozostawia nam do oceny, bo sztuka jest subiektywna i jest kwestią gustu. Jej różdżka przybrała formę pędzla, a jakże, którym Estrella malowała. Nie wiadomo, czy różdżka miała jakieś magiczne możliwości, bo Estrella nigdy jej do magii nie użyła. A tutaj macie obrazek wykonany przez 9-letnią Estrellę, który zmienił jej życie i dzięki któremu postanowiła poświęcić się sztuce.
Generalnie jako królowa była bardzo, bardzo popularna i lubiana. Głównie dlatego, że nic za swojej kadencji nie zrobiła. Absolutnie nic. A Miumanie mają tendencję do tego, że boją się zmian i to tak panicznie boją się zmian, więc było im to na rękę, bo Estrella nie wprowadzała żadnych zmian, więc mogli sobie żyć jak dawniej. Co jest takim paradoksem, co nie? No bo jednak się niczym nie wyróżniła, a była najbardziej lubiana. Świetny z niej polityk, nie sądzicie? Jako królowa uczestniczyła w zebraniach Wysokiej Komisji Magii, ale dla nich głównie rysowała, co wkurzało jednego z nich, tylko dlatego, żeby nie zasnąć, bo uważała to za najnudniejsze wieczory, jakie mogła spędzić. I wcale jej się nie dziwię, bo zapewne były nudne. Estrella całe swoje życie spędziła na łonie natury, malując Mewni. I odkrywała wiele ciekawych roślin i entuzjastycznie podziwiała ich zapachy. Nadawała też roślinom specyficzne nazwy i przynosiła garściami do domu. W swoim jednym ze skromnych wpisów Estrella opowiada o tradycyjnej grze, która odgrywa się na Mewni pomiędzy Butterfly i rodziną Johnsonów. I jest to gra o flagę. I rodzina, która wygra, może patrzeć z góry i z pogardą na drugą rodzinę przez cały rok. Bo widocznie to jest najważniejszy priorytet i największa cecha w królestwie. O i uwaga, uwaga ludzie, dzieje się coś w tym wpisie. Estrella przypadkowo odkrywa sól, co jest wbrew pozorom przełomowym odkryciem. A odkryła to przez ułamanie i rozbicie, jak to nazywa, fascynującego białego kamienia. Ale jak mawia klasyk, nie ma błędów, są tylko szczęśliwe wpadki. Ostatecznie Estrella poślubiła barda imieniem Azul Sign, co też jest słowem hiszpańskim i znaczy niebieski. Czekaj, czekaj. Azul, niebieski, Estrella, gwiazda, niebieski, gwiazda, niebieska gwiazda, kometa. Córką Estrelli była kometa Butterfly, którą zajmiemy się w następnym odcinku. I to tyle w tym jakże burzliwym i długim odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy wyłapaliście wszystkie nawiązania do Boba Rossa, bo tak, inspirowałam się Bobem Rossem i próbowałam przemycić tutaj jego cytaty. I tak wiem, bez włosów nie poznaliście. A teraz przedstawiam wam królowe tego tygodnia.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na wszystkie moje media społecznościowe, Discord, Facebook, drugi kanał. Oprócz tego zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie możecie podziwiać moje wypociny, bo jak się możecie domyślić, ten odcinek był zbyt krótki, żeby móc dokończyć te dzieło artystyczne. W każdym razie na moim Instagramie znajdziecie inne moje obrazki, rysunki, czy jakkolwiek chcecie to nazwać, które są już mniej lub bardziej skończone. I pewnie to, jak skończę, też się tam pojawi. Jeśli macie też chwilę, wpadnijcie na mojego Patronite'a, jeżeli chcecie pomóc mi w realizacji mojego marzenia, czy po prostu wesprzeć moją działalność w internecie. Dziękuję moim patronom, Tess i Oli, którym serdecznie, serdecznie dziękuję z całego serca, że mnie wspieracie. Albo możecie też wejść na TipAndDonation, gdzie możecie zadawać mi pytania, na które będę musiała, chcąc nie chcąc, odpowiedzieć. Tak jak Estrella, malujcie kiedykolwiek chcecie, jeżeli tylko Wam to sprawia radość i przyjemność. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć! Moment, czy to była moja kawa do malowania, czy moja kawa do picia?